Dla mnie WC oznacza wolny człowiek. Ostatnio siedziałem w toalecie i myślałem o babci, nie? Ja wiem, jak to brzmi, nie? Ale no słuchajcie, no siedziałem w tej toalecie, myślałem o babci, bo co miałem robić innego, nie? Telefon mi się rozładował. Kafelki przeliczyłem po przekątnej. Spray przeczytałem w trzech językach. No co miałem tam robić, nie? Ja wiem, że przynajmniej połowa z was powie, miałeś wysrać i miałeś wyjść, nie? <laughs> Ja też wiem, jak ta połowa z was się nazywa, nie? Kobiety. <laughs> Panowie, poproszę, dajcie oklaski, każdy z was, który przynajmniej raz w życiu usłyszał, co ty tam robisz tak długo. Drogie panie, dzisiaj jest wasz szczęśliwy dzień. Dzisiaj wam wytłumaczę, co my robimy w toalecie tak długo, nie? Oczywiście, chodzimy się tam po prostu wysrać, nie? Dla nas to jest taki mały orgazm się wysrać, nie? Jakby w życiu nie słyszałem kobiety, która wyszła z toalety i powiedziała, ale się dobrze wysrałam, nie? A facet? My mamy małe radości w życiu, nie? Albo w życiu nie słyszałem kobiety, która wychodząc z toalety mówi, nie, nie, znaczy, nie, one właśnie tak mówią, one mówią, nie, nie, nie chodź tam, nie? A facet jak wychodzi z toalety, mówi, ja bym tam nie szedł. No tak. Ale jedynka albo dwójka to nie jest jedyna rzecz, którą my robimy w toalecie, nie? Oczywiście to nas tam bawi, ale my tam chodzimy, bo my w toalecie idziemy coś rozmyśleć, przemyśleć. My tam szukamy zenu. My tam jesteśmy sami sobą i sami ze sobą. My tam szukamy oczyszczenia. Dla mnie WC oznacza wolny człowiek.